Ostatnie rezultaty dostarczane na ulicy Asnyka są dalekie od ideału. Popisał się grający z numerem dziewiątym w pierwszym składzie dzisiaj Oliwier Jarosz. Bramkę dającą zwycięstwo drużynie Rozwoju Katowice w ostatnim starciu pomiędzy obydwoma zespołami. Sparta skorzysta z okazji do rewanżu, czy jednak tutaj górą będzie Rozwój Katowice? Arbitrem głównym tego spotkania jest Przemysław Wadas, z kolei jego asystentami będą Jacek Bielecki oraz Rafał Kalinowski. Pragnę również zauważyć, że walka nie będzie odbywała się tylko na boisku, gdyż licznie przybyli tutaj kibice zarówno ze Sparty Katowice, jak i Rozwoju. Ostatnie sprawdzenie, czy wszystko ok i rozpoczynamy. Górna piłka w kierunku Strączka, ten przyjmuje futbolówkę i od razu na lewą stronę do Zambrano. Kolumbijczyk schodzi do środka, Zambrano, uderzenie, posiadanie na rzecz Lewandowskiego. Łączek, otoczony przez trzech rywali Łączek, jeszcze tutaj w... chciałem powiedzieć faulowany, jednak nie było faulu w tym zagraniu przez Jastrzębskiego. Jastrzębski ciągle prowadzi piłkę, jeden z napastników Rozwoju Katowice, dośrodkowanie na lewą stronę, tam jeszcze przechwyci to Zieliński. Całka, Rogowski, jeszcze raz w kierunku Całki, Całka strzela i mamy bramkę! Ósma minuta meczu i mamy już rezultat zero do jednego dla Rozwoju Katowice. Strzelcem bramki Dominik Całka. Świetnie pograli młodzi zawodnicy Rozwoju Katowice. Uruchomiony Dominik Całka i Kucharski nie miał szans przy tym bardzo dobrym uderzeniu.
Dobrze to przejął Sobotka. Łączek, czy zostanie tutaj uruchomiony kapitan? Nie, zdecydował się na zagranie do środka do Zambrano. Zambrano. Do Borka, ten do Michalskiego, Michalski z woleja jeszcze tutaj próbował do tej piłki dobiec Strączek. Jastrzębski. Na lewą stronę, jest tam Gancarczyk, strzał z dystansu, broni to Kucharski. Na krótko rozegrali to katowiczanie, Zambrano świetnie tutaj pokiwał przeciwniku, strzał, gol! Bramka! Jan Borek, proszę Państwa! Pierwsza bramka tego zawodnika dla Sparty Katowice w tym sezonie. I były zawodnik L K S-u Goczałkowice-Zdrój doprowadza do wyrównania stanu gry w dwudziestej piątej minucie spotkania. Dośrodkowanie w pole karne, Jarosz i starał się uderzyć futbolówkę w kierunku bramki Kucharskiego, ale tutaj proszę przerwijmy, ponieważ tutaj kontra Sparta Katowice. Zambrano do środka, wypatrzył Mazurka, ma trochę wolnego miejsca Mazurek. Zagranie w kierunku Strączka, Strączek uwalnia się, Strączek, czy będzie bramka, broni Golik. Że jak się dzisiaj dowiedziałem, są koszulki seledynowe, ale tutaj może za chwilę Michalski strzela! Wybita piłka głową, dobrze szła ta piłka. Mazurek. Przejmują to zawodnicy Rozwoju. Jednak szybko odzyskują Spartanie. Mazurek, dobrze, w kierunku Zambrano, Zambrano, czy to będzie pojedynek jeden na jeden? Zambrano! trzydziesta szósta minuta, proszę Państwa! dwa do jednego. Dopiero co wszedł na boisko Mateusz Mazurek i już może się pochwalić asystą. Pierwszą, może pierwszą, może ostatnią w tym spotkaniu. Rzut z autu. Z mojej perspektywy, że wydawało się, że to był rzut rożny, uderzenie Strączka. Świetnie minął Gancarczyka Paweł Mazurek. I tak samo podobnym trikiem popisał się teraz jeszcze Zambrano. Mały błąd jednak Lewandowskiego, przejmują to goście. Woźniak zdjął sprawy w swoje ręce, faulował Zambrano. I mamy pierwszą żółtą kartkę w tym spotkaniu. Jeszcze raz Wroza.
Niedokładne zagranie, czy wykorzystają to Spartanie? Zambrano, czy to będzie druga bramka? Zambrano, Zambrano. Uderzenie zablokowane, zmarnowana stuprocentowa sytuacja. Lewandowski, dośrodkowanie w kierunku Torresa, starał się jeszcze to przedłużyć Mazurek. Jednak na pozycji spalonej. Prawdopodobnie to właśnie, nawet nie, tutaj nawet nie rozpoczęli zawodnicy gospodarzy w strojach seledynowych, zawodnicy Rozwoju. Rogowski, Jastrzębski. Przewidzieli to Spartanie i może tutaj teraz z kontry padnie trzecia bramka. Zambrano ma dużo wolnego miejsca. Zambrano zatrzymuje piłkę, zagrywa do środka w kierunku Mazurka. Mazurek stara znaleźć sobie miejsce. Uderzenie z dystansu Wawocznego. pięćdziesiąta piąta minuta gry. Dośrodkowanie, wygrywa tam! Uspokoi jednak piłkę Krawczyk, wycofując do golika. Wroza. Odzyskują piłkę Spartanie. Jednak przy okazji faulując jednego z zawodników Rozwoju. Czasem dośrodkowanie w pole karne przez Wawocznego. Trafia prosto pod Krzyśków. Przejmuje to Wroza. Niedokładnie. Przewidział to Michalski. Michalski na lewą stronę do Glapki. Glapka z pierwszej piłki łapie to golik. Strączek. Dobrze przyjął tą piłkę kierunkowo. W stronę bramki. Zambrano dośrodkowanie na lewą stronę w kierunku Mazurka. Ten do środka, do brata. Paweł Mazurek strzela, zablokowane to uderzenie. Jeszcze tutaj nieudane wybicie. Zambrano do Wawocznego, Wawoczny do środka, Strączek mija się z piłką. Jastrzębski świetnie popracował w defensywie Michalski. Z jaką ofiarą teraz popracował boczny obrońca Sparty Katowice. Sytuacja cztery na cztery. Goncerz do Glapki. Glapka! O tym właśnie mówiłem, proszę Państwa. Grzegorz Glapka doprowadza do wyniku trzy do jednego. Jest to czwarta bramka tego zawodnika w tym sezonie. Przełamuje się po niemocy strzeleckiej były zawodnik L K S-u Łódź. I takim oto sposobem na obecną chwilę w osiemdziesiątej drugiej minucie meczu na tablicy wyników możemy zobaczyć rezultat trzy do jednego. Ofiarna interwencja Michalskiego popłaciła.
Goncerz do Glapki, jeszcze tutaj zagranie do Goncerza. Goncerz starał się wejść w pole karne. Tutaj jednak dobrze zainterweniowali obrońcy Rozwoju, ale może teraz zagranie do środka, Goncerz! Rozszerzenie gry na lewą stronę nie udało się. Przejmuje Wawoczny. Ma miejsce Wawoczny. Dopiero teraz wyszedł do niego Wroza. No i tutaj, tak jak podejrzewałem, ukarany żółtym kartonikiem. Tym zagraniem popisał się Glapka. Arbiter główny Przemysław Wada skończy to spotkanie. Koniec wielkich derbów Katowic. Rezultat spotkania utknął na trzy do jednego. Tutaj za transmisję bardzo tutaj Państwu dziękuję i zapraszam w niedzielę czwartego maja o godzinie jedenastej. Przypomnę, gramy z rezerwami Rekordu Bielsko-Biała.
Atmosferą? Jak zaczynałeś, to nikt nie słuchał w ogóle tych meczów, mam wrażenie, a teraz? Co? Mówię, że jak zaczynałeś, to miałam wrażenie na transmisjach, że nikt w ogóle nie siedzi na tym stadionie.
To ci młodzi rozpoczęli wszystko.
Co? Może młodsi czasem wydaje.